Ej, ktoś fajnie skomentował, mruczy, a kutas nie chce stanąć.
Kurwa.
To ty by... To...
O, czekaj, kamshot leci, kamshot leci, wchodźcie szybko na łapa.
Już wchodzę. To ty by...
Ja pier...
Poleciał. Zwycięstwo. Połknie czy wypluje? Połykaj, połykaj, nie wypluwaj. No. Kucnę sobie, może mnie nie zobaczy.
Ach jo.
No bez kitu nie zobaczył mnie.
Zabawa jest przed, tylko wszystko ładnie, pięknie, ale ja nic nie widzę.
Da się tu kucać? O, da się. Jezu, co to było? Jakbyśmy tańczyli jakieś mysłowianie.
<laughs> Bez kitu.
Conchita Wurst.
Nie, w występie Conchity najbardziej mi się podobały te płomienie na końcu.
Co? Co?
Płomienie.
Mienie to są w kościele.
Każdy podziwia tą piękną sylwetkę, a pajdak płomienie.
No stary, no każdy ma inne priorytety.
Nie no, pięknie, fajnie, fajnie, fajnie.
Wiem, że to głupie pytanie, kurwa, ale słuchajcie, ja pierwszy raz, kurwa, napierdalam w Quake'a przez multika, no to się nie śmiej.
<laughs> Poczekaj, bo się turlam po podłodze.
Nie.
To do setki ma dobić. Stary, nie mamy całego życia na to.
No nie wiem, może być, kurwa, sto pięćdziesiąt albo nawet prędkość światła, niesamowita prędkość, kretyńska prędkość.
No stary, ślicznota z ciebie. Nie powiem, nie powiem. Jakbym cię spotkał na mieście, to nawet i bym zagadał.
A... Kto jeszcze? O, dzięki.
Ej, ej, ej. Ja dopiero co wbiłem.
Ej. Ale...
Dobra, może zmieńmy mapę?
No właśnie. A, a ty, Natan, jak tam udało ci się dołączyć coś tam ten kombi...
Spadłem, cholera.
Nie chuja, kurwa.
Ej, to może niech Natan założy serwer, a my się do niego dopniemy.
No ale jak mógł paj... ten... no...
No ja, ja, ja.
Eee, właśnie ty. <laughs> Mikołaj. No, no.
O, to właśnie, Mikołaj, wiedziałem, że coś na M.
Jak mógł się dołączyć, no to... Jezu, jakie ty dźwięki wydajesz, Mikołaj, jak skaczesz.
Wiem, wiem, wiem.
Takie o, o.
Takie porno story się robi.
Haha!
Czekajcie, zminimalizuję to.
Dziękuję bardzo.
Alt i tabem się nie da zminimalizować, ale gówno.
No, control delete, ale to i tak nie, nie do końca.
Kogoś zabiłem.
Nie, bo tak to... Chodzi o to, żeby ktoś Natanowi podesłał dobre I P. Bo może coś tam, wiesz, jakiś zero kropka minus...
No już.
Jaki ciul zepchnął mnie?
No przykro mi, no niestety.
Ja idę po rakietę, nie ma.
Fuck.
<laughs> Ej, patrzy na mnie, kurde, że mam rakietnicę i ni chuja nie ucieka, nie? <laughs> Bo po cholerę.
A co będę uciekał, ty?
Kurwa mać.
Ja tam kampię.
Gdzie?
Dziękuję.
Dawajcie robimy wszyscy na jednego, znaczy jeden na jeden z tymi kosami.
Dobra.
Tylko pełne H P miejcie.
Aha, z kosami mieliśmy, sorry, już idę.
Tak.
Tylko czekaj, nie, nie bij się jeszcze, ustawmy się gdzieś tutaj.
Poczekajcie. Zaraz dolecę. Jestem. Trzy. A gdzie trzy, cztery jakieś?
Dobra.
No jaki ja mnie zabieraj bazuki?
Zmienimy nick na Marcin Najman.
No jaki ciul? Nie ma. Na karabinki? Dobra. Nie, ciul, biorę dwulurkę.
Kurwa. Trzymaj się.
Ale mój ma słabą grawitację. Za tobą jestem.
No, z dwóch stron, na dwa baty mnie biorą.
Lubisz to.
No nie no, kurna, spadłem, bierzcie inną mapę.
No właśnie też mi się ta mapa nie podoba, jej ta mapa się.
Uuu, tu jest ta genialna mapa, tu jest ten.
To jest dobra...
Plazma, plazma, już idę po, nie, już idę po rakietę.
Znaczy, takie, takie teleporty są chyba śmieszne.
O, mam plazmę. Nie, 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 gdzie jest Reagan?
Tu kur...
Co to za dźwięk, jakbyś fapał?
Dobra, jestem pierwszy.
Elephant Tube.
Kto następny, kto następny, kto następny? Nie na sobie na pajdaku będę staty poprawiał.
Psy znaleźli ofiarę.
Chodź tu.
Kto za mną?
No ty.
Dziękuję. Okej. O, pajdak jest, widzę cię.
Nie, shit.
<laughs>
Dalej nikogo nie zabiłem.
No ja już trochę się uzbierało. No, czekam na was.
Co tu się dzieje, nie wiadomo.
Gdzie jesteście?
Na schodkach. Okej.
Ach. Wszedłem do grupy zabiłem.
Ty, pajdak, jak tam cały czas okrągłe zero?
No proste.
No kuźwa, ja nie mogę was znaleźć, ej no. O, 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 o.
Wypadł, uciekam.
<laughs> No ej no, tak się nie robi.
<laughs> O.
O, pajdak, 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 pajdak. Baker jeden. <laughs>
Dobra, ta broń tylko...
Pajdak, chodź, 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 chodź. Ja cię widzę, ja cię widzę.
Ja się słyszę.
<laughs> Gdzie? Kurde, zgubiłem cię.
I prawidłowo, ja cię dojadę od dupy strony. O, tak, słyszałem twój jęk.
Jesteś pewien? <laughs> Nie no, ja muszę zmienić postać.
Fuck off and die. Tak zajebiście jęczysz, stary, podnieca mnie twoje jęczenie.
To jest mój Raygun.
Zmień sobie ten nazwę kanału na Porn Games T V.
Gdzie wy jesteście? O, siema.
O, słyszę już jęki.
Dosyć tego.
O. Okej.
Dziękuję.
I don't know what I'm doing.
O, ktoś się tu telepnął mi.
Wypadł stąd plazma kanem. O, czternaście H P, nice.
Fuck.
<laughs> O, znowu ty.
Ten jak się uśmiał.
Co, gonimy się? Dobra.
Tak, w kółko, w kółko.
Gdzieś tu słyszałem rakietę i spieprzam. Jak można mieć rakietę i tylko jednego trafić?
Siemano.
No kurna, ja tego nie rozumiem.
Ty się nie interesuj. Natan, żyjesz?
Nie umarłem.
Ej, zróbmy coś, żeby on też dołączył.
A, chciałem go tak ładnie zrobić w ciula, nie wyszło.
Ja mam hot damage.
Aha, ten ma quad damage, ja zapomniałem, ale tak sobie lecę z karabinem.
Synku. Z czym, z czym do ludzi? O, słyszę jęki kobiece.
Gdzie ta samica się czai?
No i kiedy ci minie quad damage?
I właśnie mi minął.
No i ej, no. To jest nie fair, ja zgłaszam sprzeciw.
Kurde, dobra ta giera.
U, ktoś, kogoś słyszałem. Mam cię.
<laughs> Jak ty skaczesz, to taki szpagat w powietrzu robisz.
Tak?
<laughs>
No jak?
O.
Ej, no. Ja tu się z nim tłukę.
Ale już te staty pod, poprawiłem trzy.
<laughs>
Wyjazd z tym.
A Nathan tak sobie tylko słucha. <laughs>
Ej, dobra, a może naprawdę niech Nathan założy serwer, może to coś pomoże.
To niech założy.
Nathan, słyszysz nas?
Ja.
Weź, wejdź w Create'a i ty zrób serwer. Multiplayer i Create.
No właśnie, już tu wchodzę, tylko mapę muszę jakąś wybrać.
Pierwszą z brzegu, aby zobaczyć tylko, czy to działa.
Dobra.
Ktoś we mnie ciska rakietami, niech się przyzna, bo...
A to gdzie ty jesteś? To, to ja jestem. To ja jestem.
Ej, ale mi zlagowało, ping sto czterdzieści trzy.
No, to tak masz swoje akademiki.
I przez to teraz przegrywam.
Wyjazd, nie? Tak jest, waleczne serce.
Nie, z, z, z plazmą nie mam szans. Quad damage moje, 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 moje.
Tak zaraz padniesz.
Gdzie mi tu?
Oddawaj to.
Ja mam corruption, inter connection interrupt, co tak...
Zostaw to.
Fuck.
Dajcie mi I P do waszego serwa, bo ja mam kurwa problem wiecznie, no.
No chodź, chodź, kto strzela? Ty?
Max, weź mu tam podeślij te I P do serwa, bo ty to gdzieś pewnie masz na wierzchu. Ty wiesz po prostu, jak tą grę zminimalizować, no nie?
Ech. No właśnie nie, nie chce mi się zminimalizować.
No mi też anti-tabem się nie chce.
Wyjazd.
Ej, no ten kampi... Ty weź trochę manewruj, jak ja w ciebie strzelam, pajdak, a nie stoisz.
Ja wiem, co robię, to jest zagranie taktyczne. Czekam, aż ci się wykończą naboje, potem ginę, respię się i mogę cię zabić.
Słyszę jęki.
Kur...
Ale was się najebało tam. Kto tą mapę wybierał?
A co to jest czerwone? Re regeneration. Dawaj, fraga.
No jaki ham, no chodź do mnie. <laughs> Na piłę chcesz? No to chodź. <laughs>
Chodź tu. O nie, nie mam nic. Fuck.
Aha. Ale już mam dwa, nie jest źle.
No wypadł.
Nie wiedziałem, do którego strzelać już w końcu.
Hmm.
I zwiał. Najlepiej zwiać.
No kurde.
No jaki ham, no.
Excellent mi powiedział.
Kłamał.
No nie kryj się za tym, tylko chodź bić.
Ten jak mnie... No.
Kurde.
No kurna!
No i jeszcze fraga, no nie. Shit. Wypadł z tą piłą. O nie, ten ma kładę. No nie.
Miał quad damage, ale nic z tego nie zrobił mi.
Prawie, że cię dojechałem.
Au.
Sio.
No co za...
Ej, no padnę, pajdak, kurde, jak z ze mną.
Który tu wyskoczy do mnie?
No nie, nie mam rakiet.
I co, udało ci się stworzyć ten serwer, Nathan?
Kurwa nie.
E co, bierzesz create i co ci wyskakuje? Wybierasz mapę i dalej?
No i co z tego, że wybieram create, jak gówno mi to daje.
Co to jest? Regeneration.
Ale ja mam ping dziewięć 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 przez chwilę miałem.
Lol, jestem niezniszczalny.
Gdzie ty jesteś?
Zostaw mnie! Już nie będę.
Fuck.
Żart, żartowałem.
Od tyłu, no ja ci dom.
A ważne, że wiesz, że się udało.
No, wzięli mnie gangbang.
Jaki to jest grubas!
Ktoś ma kłada.
Hehehe. Ciekawe kto.
Nie wiem, <laughs> tam pobiegł.
Ten cheatuje przy tym kurde kampi przykład damage.
Chodź tu. Chodź tu.
Fuck.
O. Zostaw to. Moje. No nie.
O.
Fuck.
O. Ja chyba zabiłem Pajdaka.
Chyba na pewno.
O, o, kot, kot, kot. Dzięki. Słyszę gdzieś tu damskie jęki.
<laughs> Sam siebie zabił. <laughs> Czy mi się wydaje, czy ja laguję trochę?
Nie.
Nie wiem. Rzadko cię widzę, bo jak cię widzę, to od razu mnie zabijasz.
Ja mam lagi. O ja pierdzielę, co się dzieje u mnie z internetem? O!
Co się dzieje?
Laguję.
A, będzie zwalał na internet. Zostaw to. O.
O.
Ej, dobra, inna mapka. To jest za mała.
O.
Nie znam się, nie orientuję się.
Uuu, ktoś się tu mi telepnął.
Słyszę niepokojące dźwięki. Au.
No kolejny z prądem, chodź tu.
Fuck. Zapomniałem się ruszać.
Dziękuję i dobranoc.
Mi. Najsłabsze jednostki zginą. O!
<laughs> Jezu, jak się przestraszyłem tej mordy.
<laughs> No ja pierdzielę. Ile ty miałeś H P, Pajdak?
Dwadzieścia coś. Pieść mnie. Prosto w dupkę.
Pro, prądzik, prądzik to jest moja nazwa, więc cicho.
O, widzę, widzę klauna, widzę kościotrupa. O, o. Wypaliłem się.
Fuck.
Prądzik to jest moja nazwa własna, więc wara od niej. A któż to do mnie strzela?
Kurwa, za dużo was się zrobiło.
Chyba zabiję kogoś z piły. Uhu, uhu.
Low.
Spierdalam.
<laughs>
Dobra mapa.
Bardzo fajna, nie?
No, udało ci się.
Klimatyczna.
Ten jaki kamper.
Nigdy nie wchodź za mną do teleportu. To jest pierwsza zasada. O, ten znowu.
Kto tu się teleportował?
A, to ty, ty, to ty za mną byłeś. Dobra, to już... Gdzie jesteś?
Zostaw mnie.
<laughs> Aż tak się mnie boisz? <laughs>
Który to mnie prądem w dupę tam?
Ja już się wy wypaliłem.
Aha.
Nie mam.
No dokąd spierdzielasz? Chodź tu.
Chuj ci w dupę, kurwa, jakby wziął od tyłu.
Zostaw mnie!
<laughs> Ile miałeś H P?
Trójkę.
O kurno, to mogę w ciebie strzelać, a nie z piły.
No.
Uuu, znowu ten piękny świat. Ja... Nie ma.
sześć H P.
<laughs>
No kto chce ge...
Jaki kamper!
Ej, ciebie, ciebie nie widać w tym kompletnie.
<laughs> Właśnie, ciebie nie widać.
<laughs> Człowiek skurwiel.
<laughs> Teraz się odwdzięczę. O ile go zabiję. O, udało się.
Nie masz ammo? Gdzie ty jesteś?
Żartowałem.
Dobrze wiedzieć. A na... Najlepszy jest pierwszy cytat. Myślicie, że jesteście takie cwaniaki i odpowiedź morda! <laughs>
<laughs> Albo nie mam amunicji. Tru tu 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 tu.
<laughs>
Tru tu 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 tu.
Może sobie pograć na flecie mm, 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 Mozart.
<laughs> To, to ja, typie pokorny.
A widziałeś jeden z dziesięciu?
Ta.
Tak.
Mi się podoba. Pajdak jak dobiegnie i widzi kogoś, to stoi w miejscu i w ogóle się nie rusza nic.
To jest gra taktyczna, już ci tłumaczyłem.
Zaprezentuję wam zaraz... No znowu kampi.
Fuck!
<laughs>
Ja jestem do pajdaka za szybki.
Chujową postać wziąłem.
Też macie w prawym dolnym rogu takie te?
Ta.
Jakieś wykresiki?
Ta.
No.
Tylko te łącza w akademiku tak mają.
O, o, o.
O, właśnie o tym mówiłem. A gdzie wy jesteście? Dobra.
Nie wiem, robimy tutaj Harry Potter solo.
Abracadabra. Nie, to była Avada Kedavra.
Rip to Sempra.
A ja no jestem ostatni.
Voldemort.
No jaki grubas, kurczę! Centralnie w brzuchol z rakiety, a ten tylko ło i biegnie dalej, nie?
Ale cieszę się, że jestem w miejscu.
Alohomora. Alohomora.
Zapraszam do teleportu.
Okej, idę.
<laughs>
Ej no, gdzie wy jesteście?
No chodź, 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 chodź.
O, już Rip to Sempra. A.
Trafiłem się chociaż jedną rakietą?
Ta.
<laughs>
Voldemort został pokonany.
Ja pierdolę, niby tak się dobrze znam na komputerach, ale kurwa moja wiedza to pseudowidza. Ja nie mogę.